Ciao a tutti. No, jestem znów z wami, dawno mnie nie było. Nie było mnie, bo trochę nie miałem czasu, trochę nie wiedziałem, co mam powiedzieć. Po prostu trudno było mi sformułować moją opinię względem niektórych tematów. Zaraz wam wytłumaczę, co się stało, nie? <clears throat> O co mi w ogóle chodzi. <clears throat> Więc tak, trudno było mi, do dzisiaj mi trudno mieć moją opinię, w ogóle ze względu na tą całą historię koronawirusa. Wybaczcie mi w ogóle za dźwięk, myślę, że nie najlepszy, ale tak mnie dawno nie było, że nie wiem, gdzie mikrofon podziałem, dobra, ale i tak jakby nie było, to na pewno mnie słychać. Trudno mieć swoją opinię względem koronawirusa, bo po prostu patrząc na niektóre dane, już na historię, coś takiego się wyjawia dziwnego. O. Więc tak, tu we Włoszech zostało postanowione pierwsze zamknięcie działalności w ogóle 9 marca. 9 marca było 8 tysięcy zakażonych. 9 marca, kiedy było 8 tysięcy zakażonych, rząd postanowił, że będą pierwsze zamknięcie działalności, ale to dopiero, to wtedy były tylko bary, restauracje, takiego rodzaju działalności, czyli po prostu nie wszystko, nie, że wszyscy w domu. Więc tak, powtarzam, 9 marca 8 tysięcy zachorowań było. Osób, które chorowały tego dnia. Ja miałem możliwość pracy, ostatni mój dzień, niektórzy z Was go pamiętają, miałem 25 marca. No 25 marca było 57 tysięcy zachorowań ponad. Tylko że tak naprawdę to już to teoretycznie, bo to po prostu była taka sytuacja, że kilka dni rząd dał możliwość po prostu przedłużenia przed zamknięciem niektórym działalnościom. Ja też byłem objęty tym przedłużeniem, ale tak naprawdę to ten cały totalny lockdown we Włoszech rozpoczął się 20 marca. 20 marca było 37 tysięcy, 38 tysięcy prawie zachorowań.
Co mnie ciekawi, na dzień dzisiejszy, jakby to nie było, mamy 17 633,8 osób, które choruje w tej chwili na koronawirusa. Czyli po prostu mamy, po grafiku patrzę, mamy tą samą sytuację, co mieliśmy 14 marca. 14 marca. Czyli po prostu już były pierwsze zamknięcia 14 marca i pandemia rosła, a dzisiaj mamy te same zachorowania. Dzisiaj 26 czerwca i to we Włoszech to wygląda, jakby nigdy nic nie było. Taka jest prawda. W tej chwili jest tak, obowiązek maseczek, jeżeli się gdzieś idzie i się spotyka z osobami, których się nie zna po prostu. Czyli mamy obowiązek maseczki w sklepie, w barze, gdzie bym nie był, jest obowiązek maseczki przy wejściu. I tak, zacznijmy od restauracji. Co się zmieniło w restauracjach? W restauracjach we Włoszech to w tej chwili wszystko super działa, można spokojnie do restauracji iść. Przy wejściu trzeba mieć maseczkę, póki się nie siądzie przy stoliku. I potem tą maseczkę można zdjąć. Kelnerzy w maseczkach i w rękawiczkach cały czas. Teoretycznie do restauracji trzeba chodzić, trzeba najpierw zamówić miejsce dla siebie, podać imię, nazwisko, numer telefonu i zamówić. Prawda jest taka, że się przechodzi do restauracji i po prostu wchodzi się do restauracji i się siada i tyle. W niektórych restauracjach to po prostu przy wejściu się pytają o imię, nazwisko i numer telefonu i sobie to znaczą, nie? A niektóre restauracje to w ogóle nie zaznaczają niczego. To jest prawda. Ponieważ restauracje mają po prostu takie obostrzenia, gdzie teoretycznie, no, to jest prawda, teoretycznie do restauracji można chodzić jedynie w własnym gronie rodzinnym. Jeżeli się nie chodzi z własnym gronem rodzinnym, to trzeba co najmniej chyba metr zachować dystansu między osobami. No to sobie wyobraźcie, 10 osób, 10 znajomych pójdzie do restauracji, każdy na metr odległości. Ciekawe by to wyglądało. Nie respektują tego restauracji. Dobra, trudno. <clears throat> Maseczki każdy nosi tak jak chce, tak naprawdę to wszyscy pod brodą, niektórzy pod nosem, niektórzy w ogóle. W tej chwili to już chociaż są obowiązkowe maseczki, gdzie by się nie chodziło. Można spacerować bez maseczki, jeżeli się spaceruje samemu. Jeżeli się spotyka znajomego na ulicy, to trzeba maseczkę automatycznie założyć. Ale to jak powtarzam, no, w tej chwili to każdy robi jak chce. Sytuacja tu wygląda, jakby nigdy nic nie było. No prawie że, prawie że. W restauracjach sobie coś takiego wymyślili, ponieważ muszą być zachowywane pewne dystanse, czyli po prostu restauracje mają trochę mniej stolików niż zwykle, to po prostu sobie tak restauracje wymyśliły, żeby po prostu na dwa turny puszczać osoby i tyle, i problem rozwiązany. I akurat mam w moich klientach, w moich nowych klientach mam taką restaurację tutaj bardzo znaną w mojej okolicy i oni po prostu stwierdzili, że w tej chwili to oni więcej zarabiają niż wcześniej, mimo że teoretycznie mają mniej stolików. Tylko że po prostu na dwa turny działają. Dobra. Co do plaż. Plaże też są, też na plażach jest obowiązek zachowania pewnego dystansu. I na plażach tam powiedzmy płatnych to są po prostu powstawiane takie kołki, nazwijmy to tak, które ustalają odległość między osobami. I tutaj znowu, jeżeli jest się we własnym gronie rodzinnym, to nie musi być zachowywany dystans. I w sumie największym problemem jest to, że nikt tego nie kontroluje. Także wszyscy sobie na plażach chodzą tak jak chcą. Bo już cieplutko jest, sezon się zaczął letni i ludzie nad morze chodzą i jeżdżą spokojnie, nie? I z tego co widziałem, to po prostu ten dystans, szczególnie na plażach bezpłatnych, gdzie nie ma jakiejkolwiek kontroli, to wszyscy robią tak jak chcą, nie? To po prostu na metr odległości, ale to powinno być więcej. To teoretycznie powinna chodzić straż miejska i to sprawdzać, nie? Ale to albo nie chodzą, albo przejdą rano, upomną tam, nie? I na tym się kończy. Dobra.
Moim zdaniem najważniejszy temat, dzisiaj będę króciutki niestety, ale jestem zmęczony, też dlatego mnie nie było ostatnio. Mój najważniejszy temat jest biznes. Co pod względem, bo to jest po prostu temat, który mnie najbardziej dotyka, więc tak, <clears throat> ja byłem zamknięty w domu półtora miesiąca, tak naprawdę, mniej więcej, bo to byłem od 25 marca, chociaż moja działalność była zawieszona 20 marca i 4 maja się wróciło do pracy. <clears throat> Ja z mojej działalności żyję, jakby nie było, nie? Nie mam innych dochodów. I co się w tej chwili dzieje? Więc tak, po otwarciu 4 maja to wszyscy się bali, ja jako pierwszy, że będzie wielka klęska <laughs> żywiołowa tutaj, że po prostu nie będzie zamówień, ludzie nie będą wydawać. Kurczę, w tej chwili nie wiem skąd to się bierze, ludzie więcej wydają niż wcześniej. Mam zamówień do końca roku w tej chwili. Także po prostu biznes się kręci. Pod względem obrotów to przekroczyłem w tym roku obroty zeszłego roku, mimo że byłem półtora miesiąca w domu. Sam się tego nie spodziewałem. Nie stałem się bogaty, nie myślcie, że źle. Bo jakby to nie było, to półtora miesiąca w domu, to mimo obrotów, to pewne straty to były poważne dosyć. Jakby to nie było. Co jest ciekawe, państwo jest dosyć obecne dla biznesmenów. I to się właśnie zdziwiłem. W tej chwili, od kilku dni, wszedł w życie dekret, który przewiduje taką zapomogę dla wszystkich tych, co mają własne działalności, dla wszystkich firm, które mają mniej niż 5 milionów euro obrotów rocznie, taką zapomogę, która wygląda tak. Te wszystkie działalności, które miały spadek obrotów w kwietniu tego roku w stosunku do kwietnia zeszłego roku o co najmniej 1/3, otrzymają w ciągu 10 dni, i to jest prawda, dofinansowanie takie w wysokości 20% różnicy obrotów kwietnia tego roku w stosunku do kwietnia zeszłego roku. Czyli tak jak w moim przypadku na przykład, ja w zeszłym roku, jakby to nie było, jakieś tam obroty miałem, w tym roku w kwiecień przesiedziałem w domu, czyli 0 obrotów i przysługuje mi 20% odszkodowania z powodu koronawirusa. Przysługuje 20%, bo to sobie tak rząd obliczył, że po prostu, że względem obrotów średnio zarabia się tak naprawdę na czysto 20%. Tak sobie rząd to obliczył i tyle wypłaca. Czyli po prostu to jest tak jakby odszkodowanie od rządu. Coś takiego fajnego się wzięło tylko z tego powodu, że jakby to nie było, to są nareszcie tu we Włoszech mamy jakieś pieniądze z Unii Europejskiej. Czyli to Unia płaci. Nareszcie. <laughs> Bo z reguły to tu we Włoszech to jakiekolwiek pieniądze dofinansowania z Unii Europejskiej nie są wyjątkowo wykorzystywane. No, tym razem akurat tutaj trafiły się największe jak na razie pomoce, największe kwoty od Unii Europejskiej. Wiemy oczywiście dlaczego, bo to po prostu jest kraina i jednym z krajów najbardziej kurczę, brakuje mi terminu jak zwykle. <laughs> No kraj, jednym z krajów najbardziej poszkodowanych w Europie. Ale jakby to nie było, no to w sumie to tak sytuacja wygląda, właśnie się zdziwiłem, bo to po prostu ja mam tu jednego z sąsiadów mojej działalności, który złożył podanie właśnie jakieś tydzień temu i dzisiaj rano już otrzymał te 20%. Zdziwiłem się przelewem, nie? Nie, nie dzisiaj, wczoraj rano, wczoraj. I nie tylko on, ale jeszcze jego brat, który ma inną działalność tu w okolicy. Ja nie otrzymałem, bo księgowego mam takiego ciula, wybaczcie za wyrażenie, ale no jeszcze się nie pokłóciłem. Na razie mu zapowiedziałem kłótnia i jeszcze się pokłócę z moim księgowym, bo to niestety musiałem przez księgowego to podanie złożyć, nie mogłem samemu, no ale dobra. Też na pewno otrzymam, no nie przejmuję się, nie? Ale bardzo dużo działalności otrzymało już to dofinansowanie. A mój księgowy to po tym, jak się wczoraj zdenerwowałem lekko, to dopiero wczoraj wieczorem, o 7 wieczorem to podanie składał.
No dobra, trudno. To jest też właśnie taka ciekawostka właśnie trochę, bo to dzisiaj się dowiedziałem, że na przykład taki komis samochodowy tu w okolicy, nawet niewielki, otrzymał 20%, czyli tam 15 tysięcy euro <laughs> za kwiecień, ze względu 20% właśnie tam obrotów, nie, z zeszłego roku. Tylko że prawda jest taka, że to nie jest jego strata, on na tym zarobił tak naprawdę, bo względem obrotów to tyle by nie zarobił ten komis. Także temu komisowi się opłacało. Inna ciekawostka jest taka, że jeden z moich klientów, takiego klienta mam, z którym w tej chwili współpracuję, inwestora, który, no firma budowlana, akurat w zeszłym roku ta firma akurat w kwietniu sprzedała 3 apartamenty w kwietniu. W innych 11 miesiącach nic nie sprzedała, zero obrotów, a akurat w kwietniu sprzedała ileś tam 3 apartamenty i oni otrzymują 80 tysięcy euro. Z nieba spadło. <laughs> Ja niestety takiego szczęścia nie mam, nie? <laughs> No, ale trudno. Ale niektórzy są szczęśliwi właśnie z tego <laughs> zamknięcia w tej chwili, z tego lockdownu. Co do pracy, to po prostu, no, powtarzam, no, w tej chwili to gdzie się nie obracam, to widzę, że jest więcej pracy niż było wcześniej. Ludzie swobodnie chodzą gdzie chcą, robią co chcą, nikt nie sprawdza, nie ma kontroli, zero kontroli w ogóle pod jakimkolwiek względem, zero strachu. Powtarzam, to co mnie dziwi, że dzisiaj mamy 17 600 osób, które zachorowało, które jest chorych w tej chwili na koronawirusa i wygląda to, jakby nic nie było i mniej więcej ta sama suma osób była 14 marca, kiedy tu była wielka panika. Nie mogę tego zrozumieć. Dlaczego teraz grafik spada, a 14 marca grafik rósł i to bardzo prostopadle. Tego nie mogę tego zrozumieć i nawet nie chcę.
Jestem. Dobra. Wiem, że was zaniedbałem ostatnio. Dzisiaj już będę kończył. Jestem bardzo zmęczony, bo właśnie powtarzam, bardzo dużo roboty. Na szczęście i Bogu dziękuję za to, bo naprawdę się bałem. Nie zapomnę tego dnia, nawet filmik jest, możecie sobie go obejrzeć, nie? Bo to opublikowałem. Nie zapomnę tego dnia, którego wracałem do domu 25 marca. Nie zapomnę. W jakim byłem humorze. Nie zapomnę tego w życiu. Nawet wam nie będę opowiadał, w jakim byłem humorze przez półtora miesiąca w domu. Ale ten 25 marca to ja go nigdy nie zapomnę. Bardzo ciężki dzień to był. I wracać do domu bez perspektyw nie jest to nic sympatycznego. Dla osoby, która ma mój charakter przynajmniej. Dobra, ja widzę, że niestety dzisiaj mało was było. Macie rację, was zaniedbałem. Postaram się w następnych dniach bardziej być z wami i odnaleźć mikrofon, jak nie, to kupię drugi. Na razie wam dziękuję wszystkim. Dla wszystkich tak. Pamiętajcie, żeby subskrybować, łapka w górę. Przynajmniej następne odcinki nie stracicie, szczególnie live'y. Zapraszam z wszystkimi pytaniami, jakie macie. Staram się zawsze wszystkim odpowiadać. Ewentualnie realizujemy filmik właśnie względem waszych pytań. Na dzisiaj to będzie wszystko. Króciutko i zwięźle. Życzę miłego wieczorku wszystkim i ciao a tutti.